Agnieszka śmiechowo.
Nie tylko mi się podobało samo przebywanie tutaj, ale od razu widzę, że to ma po prostu praktyczne zastosowanie i to jest dla mnie ta wartość jakby taka dodatnia, że to nie tylko jest na chwilę, przy czym po tych ćwiczeniach oddechowych to ja się czułam taka dotleniona po prostu, aż mi tutaj buzowało w głowie. Ale potem przetestowałam to dzisiaj rano z moimi dziećmi, które prawie były na granicy wyprowadzenia <laughs> z równowagi, sobie pomyślałam, spokojnie, spokojnie, możemy się z tego pośmiać, ha, ha, ha. I było po prostu inaczej niż codziennie. Mam kontakt z takimi dziewczynami, które założyły Stowarzyszenie Wspólne Podwórko i tam jest taka grupa seniorek i jak się dowiedziałam o tym, to sobie pomyślałam, że mogłabym to tam zacząć praktykować. I jawi mi się jako takie naturalne przeniesienie tego tam.
Świetnie, świetnie!